Porównamy sobie dwie powałki, drewnianą i plastikową. Zanim przejdziemy do filmów, jak ona sprawdza się ta plastikowa zimą, to kilka słów o nich. Przyznam, że ta zrobiła na mnie wrażenie. Głównie takie, że wszystko przez nią widzę. Drewniana na pewno jest cieplejsza. I drewno odprowadza wilgoć. Oddycha. Zaś plastikowa powałka, ja mam do czynienia z powałką firmy Vox. Poza tą zaletą jest ciekawa opcja termometr. Oczywiście on pokaże w przybliżeniu, bo to jest termometr naklejany. Nie wkłada się go w głąb gniazda. Wiadomo, zimą jak zdejmujemy daszek, ocieplenie, to też zimno na niego pada, więc temperatura będzie spadać. Powałka plastikowa nie odprowadza wilgoci. Poza tym jest elastyczna, niełatwo ją uszkodzić, to jest zaleta. Osobiście jestem zwolennikiem drewna, ale trzeba być chociaż troszkę elastycznym. Dlatego od roku już wprowadzam te powałki, testuję je rok i jestem z nich zadowolony. Bez otwierania ula podgląd jest. Trochę wilgoć się zbiera na brzegach. Tu jakaś wentylacja by się lepsza przydała. No ale poza tym widać pszczoły. Temperatura u słabo. Malutka rodzinka. Połowa stycznia. Oby tylko do wiosny dotrwały. Super w tej powałce jest to, że podkarmiając zimą pszczółki nie daję już ciasta na pajączki, tylko podaję tutaj na papierze takie placki, tylko wsuwam i widzę, ile jest zjedzone i nie ma problemu. Takie dwa placki im włożyłem i żrą. A dzisiaj są ruchliwe, bo jest na plusie. Normalnie tak szybko by nie zasuwały. Temperatura osiemnaście stopni. Oczywiście osiemnaście w ulu, nie na zewnątrz. Na zewnątrz jest jeden, tak obstawiam.
Jak temperatura na zewnątrz jest na plusie, to tej wilgoci jest sporo. Jak są mrozy i na minusie, to wtedy jest jej znacznie mniej. Teraz nie wiem, kilka stopni jest na plusie. W ulu mamy ponad dwadzieścia stopni. Więc widać. Mają wodę do picia chociaż w sumie. To taka jedna wada plastikowej powałki. Tutaj pokazują powałki z jednym sitkiem, ale uważam, że najlepsze będą takie, które mają chociaż trzy. Uzyskamy wtedy lepszą wentylację i będzie można jednocześnie leczyć pszczoły, na przykład na warrozę, i podawać pokarm. No i elegancko widać już od góry miodek pozasklepiany. Trzeba zrobić przegląd, czy cały jest zasklepiony, i wybieramy.